To będzie wiersz z tomu Zaczyn. Coś ciągle sprawia, że żyję. Obejmuję żyrafę, słonia, pchłę. Jem i pozwalam też, by jedzono mnie. Głosuję na wieczną perspektywę mrówek i czerwi. Nikt nie odbierze mi tej dani, którą jestem. Zjadam parówkę z wdzięcznością dla świni, kurczaka, indyka. Wszyscy są we mnie, a ja w nich. Wszyscy święci. Pożeramy się wzajemnie, by utopić się w chrzczonej wodzie. I zapraszamy, kto z impulsu serca
Wielonęko.
przekazuje nam.
Ale wsiądziesz tam.
Scenariusz jest wolny, to znaczy kto się dorwie do mikrofonu, ten czyta, a można czytać zaplanowane wiersze, przygotowane, ale można też wskakiwać i wydzierać tom wierszy poprzednikom i gwałtem robić to.
Ja wybrałam, proszę Państwa, taki krótki wiersz pod tytułem Klucz. Zobaczyłem klucz ptaków powracających z ciepłych krajów. Odległy szum ich skrzydeł wypełnił mnie radością. Ja, marny człowiek, mogę uczestniczyć w cudzie ożywienia, otwierania, przepraszam, wiosny. Co za klucz.
Czytajcie głośno i wyraźnie, błagam, bo potem Szczęsny tego nie usłyszy.
Wiersz bez tytułu. Właściwie odcięty od źródła. Rozbitek z innego świata. Z podniesionym czołem chcę nieść na przekór nadzieję. Z garbem zamiast skrzydeł skrzeczę u bram.
Z tomu Czas się weselić. Igła i nić. Budzę się i wiem. Powstanę z łóżka. Powstanę z łóżka. Powstanę z łóżka. Po tym zaklęciu staje się cud. Na dwóch nogach ruszam w świat.
A gdy spotykam Ciebie, to jakby igła w stogu siana znalazła swoją nić. Osnowa światła znów doczekała się odrodzenia.
Dziękuję. Dzięki.
Z tego samego tomu Wierszobłyski. Wierszobłyski to race na samotnym morzu. Gdy czujesz się rozbitkiem, strzeliwuj je w ciemność. Może cię otoczy aura, która sprzyja, byś mógł kroczyć po wodzie, zrzucić martwą senność. Nie chodzi o anioły, ani boskie pienia. Niech słowa będą ziarnem dla młyna twej duszy. Czas miele, choć go nie ma. Nie staraj się pojąć, bo pierwszej przyczyny niczym nie zakłócisz. Jesteś tutaj i wszędzie. Wyrasta z istnienia pieśń trawy i kamienia i korony drzewa. Chodzi o to, byś przysiadł, niczego nie zmieniał, zatopił się w sobie i po prostu śpiewał.
No, przepraszam, jestem przygruntowa.
Dobrze jest. Wszystko jest dobrze.
Nie. Nie. Dlaczego nie? Pewność. Wchodzi otwartą bramą, tylko niepewność się skrada podstępnie, zawisa na gardle pętlą, żeby były znaki, zapytania. By coś mogło wydarzyć się, nie. Wydarzyć, rozwinąć, nie. Rozwinąć. Wystarczy dodać nie do cnoty, do miłości, do pokoju. Któż wymyślił to nie? Przez zaciśnięte zęby, skrzyżowanie ramion. Nawet ziarno prawdy w jednej chwili wyrasta w oczywistą nie prawdę. Nie staje się niekwestionowaną zasadą, hardą i nieustępliwą. Nie, nie, nie.
Ja pozwolę sobie tutaj, bo mi tam ciężko by było wyjść.
Wiersz pod tytułem Lekcja. Mały kosmos u stóp w królestwie sasanek, oniemiały, czekam na znaki, by wstać i iść. O, mrówka się wspina na chropawą głowę kamienia, przyzywam ją po imieniu, ona do przodu prze, jakby nikt nic i nigdy nie zdołało jej w tym przeszkodzić. Dziękuję.
Chodź. Uhuhu.
Uhuhu.
Uhuhu. O, blisko, blisko. Dużo, dużo bliżej.
Naprawdę?
Tak, tak, dużo bliżej.
Z. Skoro słowa nie chcą układać się w zdania, całe akapity wymigują się od odpowiedzialności, gdy opowiastki w oczach zmieniają się w powieści rzeki, bezradnie rozkładają ramiona, a morza słów galaktyki słów milczą, to może szansą ocalenia jest zrozumieć Z, które scala. Zdrapać cudzysłów, przyswoić, jak trzeba rozprostować, wygiąć w łuk, zamienić w tarczę i przy tym trwać. Trwaj, Szczęsny.
Ojcu, Bogusławowi. To ta szczególna chwila, odmawiam w niej modlitwę do Boga, którego nie ma, który był moim ojcem. Chodziłem z nim na ryby. Pamiętam jeszcze dotyk jego szorstkiej dłoni, szmer rzeki i szuwarów. Pocałunek na czole osuszył wiatr. Świeży zapach ryb zestarzał się i skonał. Stoję tutaj na brzegu, wpatrzony w przeźroczystość powietrza. Jakiś ptak niesiony w przestrzeni nad bielejącym grzbietem rzeki. Jakby szukał dla kogoś pokarmu. Zupełnie jak mój ojciec, zupełnie jak mój Bóg.
Z tomu Zaczyn, Pożegnanie jesieni. Liść jesienny zawirował nad moją głową. Mówię, spierdalaj. I moja bezbronna łza bezgłośnie spada na bruk. Dziękuję.
<clears throat> Można jeszcze wziąć, przejąć, wbić się. Każdy jest uprawniony. Goście też.
Poradzę sobie?
Nie. Już widzę, że nie. Może tak.
Ach, wyzbywam się przedmiotów, które gonią mnie tak, jak księżniczkę ziarnko. Choć nie jestem dziewczynką, ani chłopczykiem, ani trzecią płcią, ani salamandrą, ani traszką, ni jaszczurką, zwinką, ni motylkiem, kokonem. Wyliczam tak czy siak, by wyzbyć się przynależności do ziemi, do powietrza, ognia, trocin. Toż samotność zabija mnie. Przedmioty to ciernie, pod stopami z cienia, na rzęsach z absurdu, pod powiekami, co kryją dwa źródła, wsysające do pułapki serca. Co ni pies, ni wydra. Mogę jeszcze?
Tak?
Skoro słowa nie chcą układać się w zdania, całe akapity wymigują się od odpowiedzialności. Gdy opowiastki w oczach zmieniają się w powieści rzeki, bezradnie rozkładają ramiona, a morza słów, galaktyki słów milczą. To może szansą ocalenia jest zrozumienie z, które scala, zdrapać cudzysłów, przyswoić jak trzeba, rozprostować, wygiąć w łuk, zamienić w tarczę i przy tym trwać. To, co zostało napisane, wystarczy do końca świata. Dość już dręczonych słów, myśli w kajdanach metafor. Aby wyzbyć się linczu elipsy, czych domysłów pomiędzy wersami, człapiących jak psy bezpańskie od snu do snu, czyli to, co na jawie.
Twardym być jak komin. Jak komin Mont Blanc z monologiem na przekór ze środka trzewi. Trzasnąć, by się rozeszło w grzmot, w ulewę, lewy skowyt, przetaczający się w litery z wschody do.
Następny, następny.
Tak. Adaś? Ty jeszcze coś przeczytasz?
Dobrze, bo się rozpędziłam.
Dobrze. Która jest godzina? 30. No to dobrze, to akurat. To zakończymy. Rozpoczęliśmy od Adama i może skończymy na Adamie.
Oddalam się. Nie wiem od czego zacząć, gdy koniec tuż, tuż. To takie dziwne, wydłuża się, gdy blisko, choć to nie seks. Gdy tężeje przyczyna, otwiera się skutek. Tak wilgotny, posiada atrybuty ciepła, gdzie chciałoby się wejść i tam pozostać.
Adasiu, to tak pięknie powiedziałeś na początek, że to było dla Szczęsnego, ale ja tego nie nakręciłem, bo nie zdążyłem włączyć. Więc spodziewam się, że powtórzysz to przynajmniej tak ładnie albo jeszcze ładniej na zakończenie.
Znaczy chciałem tylko wtedy, powiedziałem, co teraz chcę powtórzyć, a co wszyscy pewnie wiemy i czujemy, że no Szczęsny, brakuje nam twojej energii, twojego rock'n'rolla, twojego uroczego szaleństwa. A już po tych wierszach muszę powiedzieć, bo to jest nowa refleksja, że się świetnie ich słuchało i są znakomite. Dziękujemy ci i czekamy na ciebie.
Brawo!